A tam jak się wejdziemy, to już tam będziemy.
Szybka akcja z rozbijaniem namiotów, bo trochę nam tu padało, żeby rzeczy nie zamokły.
Płyny są.
Tak, najważniejsze.
Płyny są.
Rum ananas.
Tak jest.
Kola też jest.
Kapelusz góralski.
Kapelusz, o.
Góralski, murzyński, proszę.
Tych medżisów nie ma.
Nie ma. Stanowiska wędkarskie.
Tam kawałeczek, niedaleko, 200 metrów dalej mamy samochód.
Oj.
Tu wpływa taki mały potoczek do jeziorka i tak sobie oto zaczynamy fajny weekend. Pogoda szkocka, trochę mży, trochę nie mży. Czasem słońce zaświeci.
Ale to nie ma stanowiska, wiesz,
No, mnie się podoba.
najważniejsze, że jest dużo kamyczków. Można puszczać te kaczki.
Może opowiesz, Piotrze, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy nad jeziorem Loch Rannoch, w samym sercu dziczy szkockiej, nieopodal Perth. Jak godzinę jazdy od Perth? Tak? Godzina jazdy od Perth.
No około półtorej.
Tutaj diabeł mówi dobranoc. Jest pięknie. Jest pięknie i dziko. Droga się kończy, nie ma czym dojechać.
Dobra.
Są tylko bagna, jeziora i góry. Jak ty te patyki kroisz?
Takie duże kosteczki. Tak. Generalnie rzeczy takie nie bardzo drobne. Czosnek tylko tak trzeba obrać z pierwszego i w całości takie ząbki wrzucić.
Dobra.
Funkielnówka, patelnia będzie wypalana, olejowana, tak żeby się patyną pokryła. Żarcia na jedną noc, na 2 dni, a żarcia jak na tydzień. Na razie burgerki. A to chłopaki ciężko pracują. I potem się resztę wrzuci, bo tacy głodni jesteśmy, że nie ma co czekać. Wegetariańska część zrobi się później. Nie. Pierwsza próba na kajaczku z wędką. I to od razu za granicami w Szkocji.
W takich okolicznościach przyrody. Tam mamy rozbite namioty. Grillujemy. No i takie jeziorko. Niestety wędkarsko sukcesów na razie nie ma. Ale kto wie, co będzie. Łowię i łowię i nic. Piotr właśnie wraca z testowania kajaka. Da się pływać?
Tam dalej.
To co mówisz, że da się pływać?
Ale śmigam z powrotem.
<laughs> Taki do dupy, nie?
To jest mój. Cześć, cześć, cześć.
Fajny, stabilny, w miarę szybki, nie?
Super się pływa.
A ile takie kosztuje?
Wiesz, ja nie mam wprawy, co tam, ja kajakarzem nie jestem, ale pływa się przyjemnie. Tam dalej wiatr straszny wiał, to trochę ciężko się wiosłowało. Ale i tak super.
Tutaj jest sklep nad jeziorkiem, w którym można kupić zezwolenie, albo można kupić przez internet. No taka typowo szkocka zabudowa z miejscowego kamienia. Może sobie tu wsiadł i popłynął dalej. Tylko czy mnie znajdziecie potem, jak się gdzieś nie utopię.
Właśnie, trzeba było
Tam nie ma, pewnie może nie być dojazdu, bo
Pod tą zaporą to by połowił.
statek, tak.
No w tej rzece tutaj to by połowił pewnie.
Longwater, co?
No.
Lipień.
Nurt jest taki, powiem ci, niczego sobie. Parę słów do mikrofonu od jednego z lokalsów polskiego pochodzenia.
Tak jest, czyli tutaj w dole płynie rzeka Tummel, która przepływa przez jezioro, a następnie wpada do rzeki tej. W tej chwili jesteśmy przy zaporze w miejscowości Kinloch Rannoch, nad słynnym jeziorem Loch Rannoch, które wypływa prosto z bagien z Rannoch Moor.
Fajnie. No i na kajak powiem wam, że ta rzeka wygląda bardzo, bardzo rzadko.
Tak, niesie wodę z Rannoch Moor, czyli z takiego rozległego torfowiska.
Tylko co chwilę potem są jeziora zaporowe. No ale to do przenocki dużo nie ma. Dobrze było mieć wózek ze sobą, żeby jednak... No, bo trzeba przenosić.
A taki lekki kajak to też to jest.
No ale bet plus bety, no z samym kajakiem tak, bez betów, nie?
Tak.